Wczoraj w Mielcu była mega burza i dzisiaj, jak szłam do pracy, to musiałam iść naokoło, bo bym nie przeszła, bo było drzewo wywalone i ogólnie, jak czytałam na Facebooku, to było chyba 260 interwencji straży, więc no oni dzisiaj mają cały dzień roboty i wiecie, drzewa po prostu w pół się łamały, co nie? Więc no wczoraj mieliśmy wczoraj co dobrego. Coś tutaj już Wojtek pisze, więc ja muszę sobie tutaj zastopować. Boże, odbija mi się, bo jem ciastka. Wiecie jakie? O, takie jem. Bo robiłam kiedyś sernik i mi zostało i stwierdziłam, dobra, w pracy się zje. Wiem, co wam chciałam pokazać, bo ja dbam o swój kręgosłup i słuchajcie, zrobiłam sobie taką stację. Laptopa mam na drukarce, żeby, wiecie, tutaj mieć, o, proste plecki. Proszę bardzo. I tutaj, wiecie, na wysokości oczu mieć ekran, żeby się nie garbić. Widzicie, jaka ja jestem? To bardzo ważne. Wiecie, trzeba tak ładnie prosto siedzieć, żeby później nie mieć garba na starość. I w ogóle też słyszałam, to jest potwierdzone info od lekarki, że jeżeli mamy pracę siedzącą i siedzimy długo, to co godzinę trzeba wstać, zrobić trochę kroków, nie wiem, poskakać, poruszać się. I to zapobiegamy, żeby później nie mieć jakichś chorób układu krążeniowego, czy tam jakichś zawałów, czy takich rzeczy, czy tam żylaków. Jak macie pracę taką siedzącą, to proszę co godzinę pajacyki porobić na przykład. Ja dzisiaj naprawdę przechodzę sama siebie. Nie wiem, czy ja to wstawię w ogóle. Ale dobra, co ja się doszukiwać? Taka jest. <laughs> Jak coś, to nara.